No, a dzisiaj w Warszawie deszczowo, co pewnie na humor wielu osób może wpływać negatywnie. Ja myślę, że ten deszcz jest potrzebny, bo Wisła zrobiła się już bardzo sucha. I tym, jak się czujemy, nie powinniśmy się przejmować, a bardziej tak tym, czego nasza ziemia i nasza natura potrzebuje. Ja wam życzę, żeby deszcz nie był dzisiaj dla was za bardzo przeszkodą. Ubierajcie się adekwatnie. No ewentualnie jeśli nie ubierzecie się adekwatnie, to też nie będzie koniec świata. I niech w was w środku będzie słonecznie i pogodnie. Miłego dnia.